Dzień dobry, dzwonimy dzisiaj do Sławomira Pawlak, który to obiecuje za y, wzięcie udziału w komisji wyborczej 600 zł. Szamotuły.
Dzień dobry, proszę.
Y, Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Z kim rozmawiam? Bo ja do pana Sławomira Pawlaka chciałam się do...
Tak, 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 rozmawia pani ze mną.
Dobrze, dziękuję panu bardzo. E, Proszę mi powiedzieć, rozmawiam ze mną, ale to z kim?
Sławomir Pawlak, mówiłem, tak, pani rozmawia ze mną, czyli Sławomir Pawlak.
Aha, dobrze. Ja chciałam zapytać o tą komisję wyborczą. Jakie trzeba mieć uprawnienia, yy, kwalifikacje?
Wie pani co, trzeba by mieć skończone 18 lat, e, trzeba być obywatelem polskim, e, nie być ube, ubezwłasnowolniony, no i wszystko, i nie mieć odebranych praw wyborczych.
Mhm. I zdaje pan, i ile jeszcze oferujecie za to y, wzięcie udziału w tych wyborach?
My nie, my nie oferujemy, my, my jako partia państwa kierujemy do komisji wyborczej i macie wtedy państwo pierwszeństwo. A, a urząd gminy płaci 600 zł. Za członek z- zarabia na te wybory 600 zł, zastępca e, przewodniczącego 700, przewodniczący 800. To są pieniądze nieopodatkowane, czyli na rękę.
A proszę mi powiedzieć, a jaka to partia i jaki urząd gminy?
Polska. No, gdzie pani mieszka? Teraz takie pytanie, bo ja- w jakim powiecie albo w jakiej gminie?
No, i- no, no w gminie Sieraków.
E, t- To jest powiat e, Międzychodzki.
Międzychodzki.
Czyli Międzychód, czyli wtedy, wtedy pani sobie wybiera jak najbliższą. e, e, w- Okręg wyborczy 38 podlega, e, w- podlega też e, powiat międzychodzki. Wtedy mm, hipote- pani jak się rejestruje, jak pani napisałem, rejestruje się na naszej stronie Polska Liberalna Strajk Przedsiębiorców, Pawła Tanajno, em, Komitet Wyborczy. Pani się rejestruje, wygenerują się dokumenty, między innymi karta do, do zbierania podpisów. Prosimy o, o, o uzbieranie tak chociażby 30 podpisów po, poparcia pod, na, pod, pod, pod nasz komitet wyborczy. Jeżeli pani to zbiera, pani dzwoni do mnie, ja do pani podjeżdżam, e, zostawiam pani pełnomocnictwo em, do, do, i wybieramy z takim też arkuszem wszystkim ten, wybieramy mm, komisję wyborczą najbliższą pani zamieszkania. No jeżeli to najbliższa jest zajęta, to, no to gdzieś obok, nie? To tak w skrócie.
Mhm. Mhm. Dziękuję panu za rozmowę. Rozmowa była nagrywana. Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska bojkotuje te wybory dla państwa Polin.
Proszę bardzo.
Jesteście po prostu obrzydliwi.
Ale jak pani mówi o, o...
Obrzydliwi w swoim działaniu, proszę pana.
No jasne, no już trudno się mówi. Dziękuję bardzo pani. Do widzenia.
Trudno się mówi. Tak jest. Do widzenia.
Tak jak słyszycie, antysystem. Nic dodać, nic ująć. Mamy 21 sierpnia 2023.